Ja leżę, podnieście, jeden leży, proszę, please.
Kod znajomego wysłałem.
Jeden śmieć leży. A drugi żyje może. Brawo, Marko. Dwóch śmieci nie żyje, dwie minuty do strefy.
Podnosisz go?
Tak.
Tak, podnosi mnie. Nie wiem, czy dolecimy, Marek. Podnieś, kurwa, Paweł!
Idę już. No podniosłem cię wcześniej.
No kurwa jak? Nic mi nie podniosłeś, Paweł.
To się musiałeś ruszyć.
Nie ruszyłem nic, Paweł. Jak kurwa się mojem ruszyć?
Ruszyłeś się, bo ruszyłem tam.
Dobrze, dobrze, Paweł. Ja już kurwa nie dożyjemy tego chyba.
No raczej, patrz gdzie to jest.
Pierdolę. Debile, kurwa, dwa.
<laughs>
No. Szapoba, Paweł.
No i pożegnaliśmy.
W lewo, w lewo skręć, w lewo! Przelecieć przez czerwoną strefę.
<laughs> Ja pierdolę.
Jest szansa.
Ja nie wierzę. Muniek mnie rozpierdala.
Tak, już kochanie. Już nie.
Jest kurwa szansa wyruchać szympansa.
No i pożegnaliśmy, kurwa. Czekaj, bo ten kod...
sto dwa metry, proszę państwa. Kurwa i wy...
Zostaw to! Widzisz, że tata ma tu kabel?
Marek, dasz radę?
Nie ma apteczek.
Marek, dasz radę?
Nie wiem.
Nie dasz rady.
Ty, ale nie, znalez... nie znaleziono urządzenia takim kodem.
Jaki?
Tak, też?
A nie.
Ja ci dam mój kod.
Masz.
Wysyłaj.
No masakra, Marek nie da rady.
Masz apteczki?
Marecki.
Dasz radę.
On jeszcze gra. Jeszcze leci, kurwa.
Marek, szapoba. Grasz?